Cześć wszystkim, Maciej, Retro Strefa, witam Was na kanale. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować moje pady, prawda, które podpinam do komputera, mają złącze USB. Bardzo mi ułatwiają na przykład tworzenie jakichś tam, prowadzenie live'ów. Podpinam po prostu do komputera i jest to gotowe, by zarzucić jakąś gierkę na emulator i pokazać Wam, prawda, to na live'ie. Normalnie korzystam, prawda, tak samo z normalnych konsol. W większości czasu sam dla siebie, prawda, korzystam, podpinając konsolę do telewizora i grając na niej, ale bardzo mi to ułatwia na przykład prowadzenie live'ów właśnie te kontrolery z końcówką USB. I chciałbym Wam właśnie pokazać trzy pady, z których ja korzystam. Słuchajcie, wziąłem je ze sobą, ponieważ w tym momencie no, ja jestem w pracy, a głównie spędzam czas właśnie w tej kabinie, którą tutaj widzicie. Proszę bardzo, szybko Wam, prawda, pokażę, jak to wygląda. Proszę bardzo, tutaj w tym momencie jestem na rozładunku, a dokładnie na niego czekam. Tam, gdzie ten niebieska ciężarówka stoi, czekam, aż ona, prawda, wyjedzie i ja na jej miejsce, prawda, tam wjadę. Więc mamy czas, robimy sobie aktualnie przerwę, więc jak sami widzicie, w tym momencie jedziemy sobie DAF-em. Wcześniej, jak nagrywałem wideo, jechaliśmy Iveco. DAF to jakby, jak to nazwać, jest to przypisana ciężarówka do mnie w tej firmie. Ale nie o tym film. Słuchajcie, tutaj Wam już pokażę te urządzenia. Zobaczcie, pierwsze urządzenie, pierwszy kontroler to jest Sega Mega Drive. Jest on, prawda, oryginalnie, prawda, stworzony pod USB, nie jest jakaś to podróbka. Miałem okazję, prawda, na nim grać, live'a, prawda, z tego, co robiłem, tak, z Comix Zone'a, widzieliście sami. Naprawdę świetnie się na tym gra, jest prawie identyczny jak oryginał, więc no, nie no, tak prawdę mówiąc, nie czuję, prawda, różnicy w korzystaniu z tego, a korzystaniu z tamtego, tak? Świetna sprawa, zobaczcie, ma tutaj przyciski dodatkowe. Pięknie, pięknie, prawda, wygląda, prawda, świetnie się prezentuje. Super, prawda, z niego się korzysta. Naprawdę polecam, jeżeli chcecie na przykład pograć sobie na emulatorze Segi.
Dobra, w tym momencie Wam teraz pokażę kolejny sprzęt. Teraz do Nintendo 64. Jest to bardzo świeży, prawda, kontroler, który zakupiłem. Wczoraj mi, prawda, ten sprzęcior przyszedł, więc spodziewajcie się tak samo live'ów z tej właśnie konsoli. Proszę bardzo, Retrobit Nintendo 64. Proszę bardzo, tak to się prezentuje, zobaczcie. Elegancko wykonany. Grałem już w Dooma 64 na nim. Powiem Wam, że naprawdę świetnie się, prawda, na tym gra. Jeśli chodzi o konsolę, sam jej nie posiadam tej właśnie konsoli, ale bardzo fajnie się, prawda, gra na tym padzie przy użyciu emulatora. Jeżeli bardzo mi się spodoba, prawda, gry na Nintendo 64, no będę miał w planach, prawda, zakup tej konsoli. Na tą chwilę, proszę bardzo, posiadam ten kontroler pod USB. I kolejny sprzęcik. Jest to kontroler do Nintendo NES. Ten kontroler, który ja w tym momencie trzymam, otrzyma ode mnie Retrogulasz Lemon, który wygrał go w konkursie pod live'em z gry Toxic Crusaders. Lemon, ja oczywiście, tak jak Ci powiedziałem, wyślę Ci tą paczkę, wszystko będzie przygotowane w tym tygodniu, nawet może jeszcze dzisiaj będę na poczcie i Ci tą paczkę wyślę. Tak to właśnie wygląda, widzicie przyciski, prawda, te same. No, nie jedną Castlevanię, prawda, na tym NESie przeszedłem, dlatego też no, polecam doskonale, prawda, polecam, prawda, Wam ten kontroler. Ja oczywiście czekam na przesyłkę, taki sam, prawda, do mnie idzie już. Myślę, że w piątek przesyłka do mnie dojdzie. Ten kontroler, którego w tym momencie go otrzymam, otrzyma ode mnie Lemon. Dzięki wszystkim za uwagę. To była prezentacja kontrolerów pod USB z konsoli Nintendo 64, Sega Mega Drive i Nintendo NES. Zapraszam Was serdecznie do reszty naszych filmów dostępnych na kanale. A jeśli ktoś by się pytał, po co te rękawiczki, prawda, w czasie prezentacji, no to każą nam jeździć, jeździć to może nie, ale w czasie rozładunku mieć takie rękawiczki na sobie. No wiadomo, żeby tam nikogo tam nie zarazić, prawda? Więc dlatego w takich rękawiczkach też Wam pokazywałem te kontrolery. Więc pozdrawiam serdecznie wszystkich po kolei. Trzymajcie się, siemanko, cześć.